Tu Radio Impuls T W R Polska. Zapraszamy na program Wędrówka przez Biblię.
Kontynuujemy lekturę Księgi Jeremiasza. Dzisiaj poznamy poselstwo zawarte w rozdziałach dwunastym, trzynastym i czternastym. Przypominamy, że tekst Pisma Świętego podajemy za Biblią Tysiąclecia, wydanie trzecie poprawione z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku.
Dlaczego życie przewrotnych przebiega pomyślnie? Jeremiasz nie pierwszy stawia to pytanie. Pamiętamy, że psalmiści i autorzy innych ksiąg mądrościowych Starego Testamentu nieraz pytali, dlaczego ludziom bezbożnym, nikczemnym wiedzie się nieraz wyśmienicie, podczas gdy ludzi prawych, bogobojnych trapią choroby, nieszczęścia i muszą zmagać się z trudami, przeciwnościami. Również dzisiaj nieraz zastanawiamy się, dlaczego dzieje się tak, że ludzie najbardziej zaangażowani w sprawy wiary, ludzie żyjący autentycznie blisko Boga, kochający Boże Słowo, pragnący wypełniać Bożą wolę, doświadczają nieraz ogromnych cierpień, tragedii, a ludzie bezbożni wydają się żyć beztrosko, przyjemnie, dostatnio. Prorok Jeremiasz porusza ten właśnie problem. Zadaje pytanie, dlaczego życie przewrotnych upływa pomyślnie? Prorok niejako polemizuje z Bogiem, wadzi się z nim. Przeczytajmy początkowe wiersze dwunastego rozdziału Księgi Jeremiasza. Sprawiedliwość jest przy Tobie, Panie. Jeśli zacznę prowadzić spór z Tobą, chciałbym jednak mówić z Tobą o słuszności. Dlaczego życie przewrotnych upływa pomyślnie? Dlaczego wszyscy przewrotni zażywają pokoju? Ty ich sadzisz, zapuszczają więc korzenie, rozwijają się, przynoszą także owoce. Blisko jesteś ich ust, daleko jednak od ich sumienia. Rozmawiają o Tobie, Panie, ale ich serca są odległe od Ciebie. Twoje imię mają tylko na ustach. Ich sumienie zaś jest zupełnie Tobie niepoddane. Dlaczego więc pozwalasz, Boże, że rozrastają się jak zielone drzewo, zapuszczają korzenie, rozwijają się? Dlaczego, choć przewrotni, zażywają pokoju? To jest pytanie, które stawia Jeremiasz. I myślę, że nie ma na nie prostej odpowiedzi. Pewien współczesny misjonarz wyznał, że czasem zadaje podobne pytania Bogu, gdy widzi niedostatek ludzi prawych, albo z drugiej strony opływających we wszelkie dobra ludzi nikczemnych, nieuczciwych. Prorok Jeremiasz zadaje więc jedno z najczęstszych pytań stawianych przez wielu ludzi wtedy i teraz, wczoraj i dzisiaj. A potem prorok wyznaje, jak czytamy dalej: Ty zaś, Panie, znasz mnie, patrzysz na mnie, badasz serce moje. Ono jest z Tobą. Jeremiasz stawia więc Bogu szczere, trudne pytania, a jednocześnie zapewnia Pana o swojej lojalności, o swojej ufności, swoim oddaniu, swej pokorze. Wyznaje: znasz mnie, Panie, patrzysz na mnie, badasz moje serce i wiesz, że ono jest z Tobą. To jest właściwa postawa. Postawa pokory względem wszechmocnego Boga. Postawa zaufania, że Bóg wie i czyni wszystko najlepiej i najsprawiedliwiej. Jeremiasz woła dalej: oddziel ich jak owce na rzeź, przygotuj ich na czas mordu. Inaczej mówiąc, osądź ich, Panie, przecież zasługują na Twoją karę. Dokądże będzie pogrążona w żałobie ziemia, a trawa na każdym polu wysuszona? Na skutek przewrotności jej mieszkańców wyginęły zwierzęta i ptaki. Myślą bowiem, Bóg nie widzi naszych dróg. Innymi słowy, prorok woła: Boże, dlaczego nie działasz? Dlaczego nie usuniesz z ziemi tych, którzy ją niszczą? Nie znamy do końca odpowiedzi na to pytanie. Musimy zaakceptować fakt, że Bóg nie potępia nagle wszelkiej nieprawości, nie niszczy zła i że Jego pełne cierpliwości, a może i tajemniczości postępowanie jest czymś najlepszym dla nas wszystkich, dla losu ludzkości. Przypomnijmy sobie, jakie słowa padły z ust Jeremiasza na samym początku. Sprawiedliwość jest przy Tobie, Panie. Tylko Ty jesteś, Boże, sprawiedliwy. To dla nas przyczynek do głębokiej refleksji. Boża sprawiedliwość jest czymś większym, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Bóg jest sprawiedliwy, a jednocześnie jest miłosierny. Jego sprawiedliwość jest równie doskonała, jak Jego miłość. Czasem trudno nam to zrozumieć i pogodzić, ale te dwa wspaniałe atrybuty Boga nie stoją w sprzeczności. Największe światło rzuca na tę sprawę przykład Jezusa, doskonałego Bożego Syna, uosobienie miłości i sprawiedliwości. W tamtym czasie Jeremiasz pozostał sam, jako wierny sługa Pana. Bogobojny król Jozjasz zginął. Na tronie w Jerozolimie zasiadł nikczemny, skorumpowany Jehojakim. Rzeczy szły w złym kierunku.
Ale już wcześniej Bóg zapewnił Jeremiasza, że troszczy się o całą sytuację, że trzyma lejce historii w swoich dłoniach. Zielone drzewo oliwne zostanie pozbawione gałęzi, ale nie będzie doszczętnie zniszczone. Bóg osądzi, ukarze swój lud, ale nie unicestwi go. Zmiłuje się nad nim. Do tego obrazu zawartego w proroctwach Jeremiasza odwołał się apostoł Paweł w liście do Rzymian, pisząc, iż szlachetne drzewo oliwne zostało ścięte, ale pozostał korzeń, w który wszczepiony został dziki pęd, czyli Kościół, a kiedyś włączeni zostaną weń ci, którzy do niego z natury należą, Izraelici. Bóg jest Panem historii i troszczy się o lud Starego i Nowego Przymierza. Pragnie okazać miłosierdzie nad wszystkimi, którzy zwrócą się do Niego. Jak prorokował wcześniej Jeremiasz, którzy zwrócą się do Niego twarzą, a nie plecami. W odpowiedzi na pytania Jeremiasza przemawia Pan. Jeżeli męczysz się, biegnąc z pieszymi, to jakże pójdziesz w zawody z jeźdźcami? A jeżeli tylko w spokojnym kraju czujesz się bezpiecznym, co będziesz robić w bujnej gęstwinie Jordanu? Nawiązując do popularnych powiedzeń, Bóg domaga się od Jeremiasza jeszcze większej gotowości do pełnienia dalszych poleceń. Gęste zarośla nad brzegami Jordanu pełne były wtedy dzikich zwierząt i dlatego uważano je za bardzo niebezpieczne. Bóg mówi, jeśli masz wątpliwości, jeśli obawiasz się, Jeremiaszu, teraz, to co dopiero będzie się z tobą działo, gdy nadejdą o wiele gorsze chwile, o wiele cięższe doświadczenia. Również twoi bracia i twoja rodzina, nawet oni cię zdradzą. Nawet oni pełnym głosem wołają za tobą, nie ufaj im, gdy będą mówić do ciebie piękne słowa. Rodzina, krewni Jeremiasza byli zapewne przeciwni jego działalności. Przecież Jeremiasz występował przeciw oficjalnym władzom, przeciw królowi, dworowi, a także przeciw powszechnej opinii. Trudno jest działać pod prąd, wbrew zdaniu większości, tym bardziej, gdy nie rozumieją nas nawet najbliżsi. Wiemy, że doświadczył tego także sam Jezus. W końcowej części dwunastego rozdziału Księgi Jeremiasza czytamy: To mówi Pan przeciw wszystkim moim złym sąsiadom, którzy naruszyli dziedzictwo, jakie dałem swemu narodowi, Izraelowi. Oto wyrwę ich z ziemi, lecz i dom judzki wyrwę spośród nich. Lecz gdy ich już wyrwę, ogarnie mnie znów litość nad nimi i przyprowadzę każdego z nich do jego dziedzictwa i każdego z nich do jego kraju. Bóg zapewnia Jeremiasza, że mimo wielu bolesnych doświadczeń jego i jego narodu, mimo chwilowego wygnania i triumfu wrogów, ostatecznie lud pierwszego przymierza powróci do ziemi obiecanej. Przyprowadzę każdego z nich do jego dziedzictwa i każdego z nich do jego kraju, zapewnia Pan. Izraelici powrócili do Jerozolimy po siedemdziesięciu latach wygnania. Powracają dziś do swojej niepodległej ojczyzny, ale całkowite wypełnienie Bożej obietnicy nastąpi w czasach mesjańskich. Kolejny, trzynasty rozdział Księgi Jeremiasza otwierają niezwykłe słowa. To powiedział mi Pan: idź i kup sobie lniany pas i włóż go sobie na biodra, ale nie kładź go do wody. Pas w tamtych czasach służył do wiązania całej garderoby. Ktoś, kto się przepasywał, wyruszał w drogę, rozpoczynał pracę, był gotów, by rozpocząć służbę. Pamiętamy, że Jezus w wieczerniku przepasał się, zanim rozpoczął usługiwanie swoim uczniom. On, mistrz i Pan, stał się sługą. Obmywał uczniom nogi, żeby mieli dział z nim, żeby doświadczyli jego bliskości. Nie można służyć Bogu, gdy nie trwa się w serdecznej więzi z Nim. Służba to przede wszystkim łączność z Panem. Tylko ten, kto zostaje oczyszczony, przygotowany przez Pana, może mu służyć. W Bożej służbie nie ma miejsca dla naczyń brudnych, nieobmytych. Bóg wzywa Jeremiasza, by założył pas i był gotów do służby. Posłuchajmy, jak prorok opowiada o tym, co się wydarzyło. I kupiłem pas zgodnie z rozkazem pańskim i włożyłem go sobie na biodra. Po raz drugi otrzymałem polecenie Pana. Weź pas, który kupiłeś, a który nosisz na swych biodrach, wstań i idź nad Eufrat i schowaj go tam w rozpadlinie skały. Poszedłem i ukryłem go nad Eufratem, jak mi rozkazał Pan. A więc pas ma służyć nie do przepasywania się, lecz do innych celów, dość niezwykłych. Droga nad Eufrat była daleka, a jednak Jeremiasz poszedł tam, do wrogiej Babilonii, i ukrył pas nad rzeką, w rozpadlinie skały. Uczynił to, co mu polecił Pan. Oto, co wydarzyło się dalej. Po upływie wielu dni rzekł do mnie Pan: wstań i idź nad Eufrat i zabierz stamtąd pas, który ci kazałem ukryć. I poszedłem nad Eufrat, odszukałem i wyciągnąłem pas z miejsca, w którym go ukryłem. Oto pas zbutwiał i nie nadawał się do niczego.
I skierował Pan do mnie następujące słowo. To mówi Pan, tak oto zniszczę pychę Judy i bezgraniczną pychę Jerozolimy. Pycha to coś, czego Bóg nie może tolerować. Z powodu pychy Judejczyków zostaną oni wygnani z Jerozolimy. Dostaną się do niewoli babilońskiej. Będą poniżeni, upokorzeni. Pycha człowieka musi być złamana, żeby Bóg mógł działać, żeby mógł dotrzeć do serca grzesznika. W drugiej części trzynastego rozdziału czytamy właśnie o tym, że musimy jako wierzący odrzucić pychę, wyzbyć się jej. Prorok woła, jak czytamy od piętnastego wiersza: Słuchajcie i uważajcie bacznie, nie unoście się pychą, bo Pan przemówił. Oddajcie chwałę Panu, Bogu waszemu, zanim ciemności nastaną i zanim potykać się będą wasze nogi w mrocznych górach. Wyczekujcie światła, lecz On zamieni je w ciemność, rozprzestrzeni mroki. Jeżeli zaś tego nie posłuchacie, będę potajemnie płakał nad waszą pychą. Będę płakał nieustannie i zamienią się w potoki łez moje oczy, bo trzoda pańska idzie w niewolę. Prorok widzi już nadchodzącą niewolę. Wie, że Judejczycy nie wyzbędą się pychy i że Bóg będzie musiał wymierzyć im surową karę. Miasta Negebu zamknięto i nie ma nikogo, kto by je otworzył. Cały Juda poszedł w niewolę. W niewolę poszedł doszczętnie, woła prorok. Pan poprzez usta proroka opisuje dokładnie to, co się wydarzy. Cały lud dostanie się do niewoli. Jerozolima zostanie doszczętnie zniszczona. Na koniec prorok stawia pytanie, czy Etiopczyk może zmienić swoją skórę, a lampart swoje pręgi? Tak samo, czy możecie czynić dobrze, wy, którzyście się nauczyli postępować przewrotnie? Nie, ludzie o własnych siłach zmienić się nie mogą. Tylko Bóg, Stwórca i Zbawiciel, może zmienić serce i umysł człowieka. Jeśli tak się nie dzieje, człowiek skazany jest na porażkę. Taki jest twój los. Zapłata ode mnie za twój bunt, wyrocznia Pana. Za to, że o mnie zapomniałaś, a zaufałaś kłamstwu. Ja również odchylę poły twej szaty, Judo, aż do twej twarzy, tak że widoczna będzie twoja hańba. Ach, twoje cudzołóstwa i twoje rżenie, twoja haniebna rozwiązłość. Na wyżynach i na polach widziałem twoje obrzydliwości.
Biada tobie, Jerozolimo, iż nie poddajesz się oczyszczeniu. Dokądże jeszcze? Prorok stawia pytanie, na które odpowiedź znajdujemy w następnym, czternastym rozdziale. Czytamy: Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi w związku z suszą. Smutek ogarnął ziemię Judy, a bramy jej pełne są żałoby. Skłaniają się smutno ku ziemi, a podnosi się krzyk Jerozolimy. Już niedługo nadejdzie sąd nad Jerozolimą. Najpierw nastanie susza, plaga wyniszczająca, rujnująca wszystko w gorącym klimacie. W północnym Izraelu wielka susza panowała za rządów króla Achaba. Wtedy Bożym posłańcem był prorok Eliasz. Teraz Jeremiasz zapowiada suszę w południowym królestwie. Uprawa roli ustała, albowiem deszcz nie pada na ziemię. Przepełnieni zgryzotą rolnicy zakrywają swoją głowę. Nawet łania rodzi na polu i opuszcza swoje małe, bo nie ma trawy. Prorok opisuje rozmiar tragedii. Susza obejmie całą ziemię. Klęska dotknie ludzi i zwierzęta. Biblia wspomina o trzynastu plagach suszy. Wszystkie były przejawem Bożego Sądu nad nieposłusznym, krnąbrnym narodem. Bóg poprzez plagę suszy ukazywał swemu ludowi to, co miało miejsce w sferze duchowej. Posuchę serc, pustkę niewiary i odstępstwa. Jeśli nasze grzechy świadczą przeciw nam, Panie, działaj przez wzgląd na Twoje imię, bo pomnożyły się nasze występki. Zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Jeremiasz woła w imieniu ludu, utożsamia się ze swoim narodem, wyznaje, że również jest grzesznikiem. To jest właściwa postawa. Nie możemy postępować jak ów faryzeusz, który modląc się w świątyni dziękował Bogu, że nie jest tak zły jak stojący obok celnik. Nie możemy mówić: Boże, dziękuję Ci, że jestem lepszy od innych, od tych wszystkich złych ludzi dokoła. Znasz moich sąsiadów, moich kolegów z pracy, wiesz, jak bardzo są grzeszni, niegodni Twej łaski. Nie, taka modlitwa jest zawsze fałszywa, świadczy o pysze, zarozumiałości, braku przyznania się do własnej grzeszności. Powinniśmy uderzyć się nie w cudze, lecz we własne piersi. Powinniśmy się modlić, podobnie jak Jeremiasz.
Nasze grzechy świadczą przeciw nam. Panie, działaj przez wzgląd na Twoje imię, bo pomnożyły się nasze występki. Zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Jeremiasz był wielkim modlicielem. Wiele razy wołał do Pana w imieniu swego ludu. Prorok świadczy dalej. I powiedziałem, ach, Panie Boże, oto prorocy mówią im, nie ujrzycie miecza, nie zaznacie głodu, albowiem prawdziwy pokój zapewnię wam na tym miejscu. Fałszywi prorocy zapewniali lud judzki o bezpieczeństwie, o tym, że nic im nie grozi. Jedynie Jeremiasz mówił prawdę. I rzekł Pan do mnie, prorocy ci głoszą kłamstwo w moje imię. Nie posłałem ich, nie dawałem poleceń, ani nie przemówiłem do nich. Kłamliwe widzenia, zmyślone przepowiednie, urojenia swych serc. Oto co wam przepowiadają. Pan odpowiada na wołanie Jeremiasza i upewnia go, że to on mówi prawdę, że to on przekazuje ludowi prawdziwe słowa Boże. I Pan poleca swemu prorokowi: oznajmisz im to słowo. Oczy moje wylewają łzy dzień i noc bez przerwy, bo wielki upadek dotknie dziewicę, córę mojego ludu. Klęska bardzo wielka. Bóg potwierdza poselstwo sądu, klęski, upadku Królestwa Judzkiego. Nie było Jeremiaszowi łatwo przekazywać te słowa. Jego oczy były pełne łez, jego serce było złamane, ale był prawdziwym prorokiem, prawdziwym świadkiem Pana i przekazywał wiernie Boże słowa. Musimy być świadomi, że jako Boże dzieci jesteśmy Jego świadkami, Jego posłańcami, Jego ustami. Głośmy naszemu ludowi prawdziwe Słowo Boże, bo jedynie ono może przemienić nasze społeczeństwo. Słowo Boże, wiernie przez nas przekazane, może ocalić i zbawić każdego człowieka.
W Tobie pokładamy nadzieję, bo Ty uczyniłeś to wszystko. Te słowa, kończące poselstwo czternastego rozdziału Księgi Jeremiasza, mogą być trafnym podsumowaniem dzisiejszej lekcji biblijnej. W czasie następnej audycji studiować będziemy treść kolejnych rozdziałów Księgi Jeremiasza, piętnastego, szesnastego i siedemnastego.
Naszych audycji można słuchać na stronie internetowej w w w kropka t w r polska kropka org. Polecamy także strony w w w kropka t w r trzysta sześćdziesiąt kropka org oraz w w w kropka t t b kropka org. Był to program Impuls T W R Polska, pierwszego radia biblijnego w Polsce.
Drodzy słuchacze, nasze audycje istnieją dzięki Wam, ludziom, którym bliskie jest głoszenie słowa i wartości, które niosą dobro. Radio jest dziś kosztowne, dlatego działamy przez internet i potrzebujemy Waszego wsparcia. Każda, nawet niewielka wpłata pomoże nam wzrastać, rozwijać się i docierać dalej. Numer konta znajdziecie nad komentarzami. Z całego serca dziękujemy za Waszą dobroć i zaangażowanie. Razem możemy więcej. Zostańcie z Bogiem.